Moi drodzy, wracamy! A więc było o tym żmurce. Zapamiętajcie, moje drogie dzieciaczki, albo może inaczej, inne określenie, moje drogie kochane bambetle, albo nie, jak tam chcecie. Franciszek Żmurko. 1859-1910 lata życia. Polski malarz salonowy, znany ze zmysłowych przedstawień kobiet. No chłopcy, jeśli chcecie, możecie teraz wejść w swoje Google'ki i zobaczyć obrazy tego pana. Ja właśnie tak zrobiłem, jak czytałem tę książkę, od razu, nie namyślając się, wszedłem i zobaczyłem te gołe kobiety. Więc na dwie drzemiące w złotych ramach kobiety żmurki o nozdrzach otwartych, ciężkich do udźwignięcia powiekach i piersiach obnażonych, cycki gołe na wierzchu, Zenon nie był w stanie patrzeć przy Elżbiecie. <clears throat> Czekajcie, tylko sobie wejdę w tego żmurkę, przypomnę sobie. Niedaleko na tej samej ścianie wisiał portret rejenta, robiony przez Lenza, żółto-czarny, jeszcze przez te niespełna 30 lat poczerniały niby cenny zabytek szkoły holenderskiej. Wyobrażony na nim Aleksander Kolichowski w todze i birecie, z twarzą wygoloną i tak szlachetną, jakby w jego klasie ogniotrwałej leżały tylko pieniądze i najpewniejsze papiery, też reprezentował ów nienawistny świat wyższego rzędu, przeznaczony na zniszczenie i zgubę, wrogi i zarazem kuszący. Przecież zawieszony obok i uszanowany przez panią Cecylię portret pierwszej żony rejenta przyciągał najbardziej uwagę Zenona. Była to pani z włosami blond, w sukni balowej, bardzo wydekoltowanej i w dużym czerwonym kapeluszu z czarnym piórem. Jakże była dziwna, taka cieniutka w pasie i czyżby wtedy na bale chodziło się w kapeluszu? Elżbieta przypuszczała, że to musiało być w loży na jakimś przedstawieniu w teatrze. No przestań. No i się zgubiłem. O. I powiedziała, że ta pierwsza pani Kolichowska umarła młodo, dlatego że nie mogła mieć dzieci. Przedtem jeszcze zwariowała, tam później chyba umarła. Czy można z tego zwariować? Przeraził się Zenon. Najwidoczniej tak! Odpowiedziała Elżbieta z urazą, że mógł o tym wątpić. Zenon nie śmiał usiąść na żadnej z haftowanych jedwabnych poduszek leżących na dywanie, a tym mniej przytulić głowy do kolan Elżbiety. Mimo to Elżbieta domyślała się z różnych jego min ponurych i tragicznych, że jest w niej zakochany. Przychodził, pomimo że powinien był siedzieć w domu i przygotowywać się do swych egzaminów piśmiennych, tak jak wy, bambetle. Przychodził prawie codziennie, nie zawsze po to, by pomagać jej <laughs> w algebrze. Dla człowieka w spodniach o tyle za wąskich i za krótkich trudno było mieć istotny szacunek.
Choćby był pierwszym uczniem w klasie, Elżbieta musiała mu dokuczać. Lubiła go tylko wtedy, gdy milkł obrażony, gdy chciał odejść i nie odchodził, jakby wcale nie miał ambicji. Za to jego dobry humor, jakieś chwile głupiego, głupiego zadowolenia z siebie budziły w niej najgorsze uczucia. Tak samo, gdy w niedzielę przychodził w innym ubraniu, wyczyszczony, wyświeżony, z dopiero co wygoloną, długą, kościstą twarzą, z lepiej niż co dzień przylizanymi włosami, śliną, uczuwała do niego wstręt! Bo wtedy musiała uznać, że pewne rzeczy w nim są ładne. Te przylizane włosy tym śliniskiem, bardzo gęste i równe, miały dziwny kolor, niby ciemny, ale złotawy i taki właśnie jakiś sflegmacony. I kiedy były tak gładko z czoła do karku, szczesane wyglądało jak czapeczka. Ale Elżbieta nie była w stanie pomyśleć o nim żadnej dobrej rzeczy bez wstrętu. Zapewne były zmysły, tak to sobie tłumaczyła. Elżbieta była wtedy zakochana w kim innym, miłością prawdziwą, poważną, niewzajemną i tragiczną. Ten człowiek był rotmistrzem i nazywał się Awaczewicz. Miał takie dziwne, jakby nie polskie nazwisko i sam był dziwny, inny od wszystkich ludzi. Elżbieta widywała go rzadko, tylko u pani Julii Wągier, przepraszam, Wagner, nauczycielki francuskiego. Zdarzało się, że panna Julia zamiast przyjść na lekcję, przysyłała mały kartkowany sekretnik, że się źle czuje i żeby Elżbieta przyszła do niej. Elżbieta miała pewność, że go tam zastanie. Był w mieście tylko wtedy, gdy przyjeżdżał z frontu. Jeśli zaś go nie było, to oznaczało, że o każdej chwili mógł zginąć. Dlatego właśnie ta miłość była tragiczna. Rotmistrz Awaczewicz miał siwiejące włosy, chociaż nie był stary, i oczy tak niezwykłe, że samo to już wystarczało do miłości. Oczy zupełnie popielatego koloru, zimne, przymrużające się uważnie i lekceważąco. Panna Julia mówiła do niego: kuzynie. Nic w tym nie było dziwnego, gdyż sama była Polką z pochodzenia, tylko wychowaną we Francji. Przyznawała zresztą, że pokrewieństwo jest dość dalekie. Rotmistrz uśmiechał się, przymrużał oczy i mówił, że jego zdaniem jest bardzo bliskie. Był nie tylko oficerem, ale i artystą. Jedyne dwa obrazki, jakie wisiały... Chwila, czy ja to nagrywam? Tak. Jedyne dwa obrazki, jakie wisiały w mieszkaniu panny Julii, on właśnie malował. Pokazywał rozmaite szkice ołówkiem z wojny, konie, trupy, typy jeńców bolszewickich albo żołnierzy. Były tam też rysunki wyobrażające ludzi powieszonych. Na Elżbiecie zrobiło to straszne wrażenie! Rotmistrz objaśnił, że ich nie można żałować, bo to są zdrajcy.
Elżbieta myślała o nim z zachwytem, w którym był smutek nie mający jakby żadnej przyczyny. Bo nie marzyła, kochając o wzajemności, wcale jej nie pragnęła. Właśnie jedyny ratunek był w tym, że on jej nie kochał. Mimo to czasami wyobrażała sobie, jaka szczęśliwa musi być jego żona. Nigdy nie widziała tej kobiety. Wiedziała jednak, że jest i że ma dwie córeczki. W tym miejscu zaczynały się rzeczy, o których niemożliwością było myśleć. Jej miłość piętnastoletnia była sprawą ogromną i w życiu jedynie realną. Wszystko poza tym: szkoła, rówieśnice, dom, ciotka, Zenon, wojna trwająca nieustannie od samego dzieciństwa, rodzice mieszkający gdzieś daleko na świecie i osobno. To wszystko stanowiło płaską, mglistą, daleką dekorację dla jej samotnego dramatu. Niestety, ta sprawa, ogromna i jedynie realna, skończyła się dość prędko. Wielkim rozczarowaniem. Zakończyliśmy rozdział drugi, teraz rozdział trzeci. Dom był już stary i wszystko w nim było stare, obrócone sobą na ten zawsze dla wszystkich już przemieniony czas, gdy to lepiej się działo. Może to być 50 lat temu albo 15, może być po prostu przed wojną albo tylko dawniej, kiedykolwiek, byle nie dziś, nie dziś! Jakby gdyby jednym właściwym czasem życia była przyszłość. Dom był stary. No żal, no kolejny akapit zaczyna się też dom był stary. Dom był stary i prawie zawsze pusty. Pani Cecylia. <laughs> Pani Cecylia prowadziła życie samotne, gości nie zapraszało się nigdy. Różne starsze damy, które zjawiały się nieproszone, rzadko i nieśmiało, nie były witane chętnie. Gość najczęstszy, pani Posztroska, przyjaciółka, zakradała się do domu od kuchni prawie podstępnie i zawsze sprowadzona jakąś doraźną potrzebą. Zabiegająca, wesoła i rozmowna, usiłująca nie dostrzegać niechętnej miny i roztargnionych oczów gospodyni, wykupywała się jakoś specjalnie na ten cel przygotowaną nowiną, wiadomością o kimś z lokatorów, cennym doniesieniem czy ostrzeżeniem. Pani Cecylia nie była łatwa. Znała już te sposoby. Niewiele było rzeczy, które mogłyby ją naprawdę zainteresować. Przecież ulegała pokusie i nie od razu siadając pytała: no cóż takiego, Łucja? Opowiadaj! A pani Posztraska czepiała się tego skrawka terenu, by się na nim rozeprzeć i niejako rozgospodarować, by zasiąść, pogadać i na końcu załatwić swoją sprawę. Zaczynało się od tego, że sąsiad spod dachu, Gołąbski, po chorobie stracił miejsce w tym zakładzie przewozowym, że teraz stara się o coś w banku, ale na próżno, że nie będzie płacił, bo skąd. Później za sposobem jakimś logicznym i naturalnym wynikała z tego rura od piecyka, która jest zupełnie przepalona i zwolniła się wraz z rurą.
Czarno, zadze, ona, mąż wyglądali jak mąż i ona wyglądali jak murzyni. Murzyni z wielkiej litery. Pani Postraska zrobiła wszystko, by rozśmieszyć swoją przyjaciółkę tą opowieścią, a następnie uzyskać zakupienie nowej rury. Tak samo przychodziła czasami chyłkiem pani Tawnicka, która zanim została kasjerką u Hołzowicza, miała już za sobą jakąś lepszą przeszłość i opowiadanie o tych przemianach losu stanowiło moralną potrzebę jej natury. A także starsza pani Gieracka, najbliższa sąsiadka, najbliższa, chorowita i żałosna, krzywdzona przez syna, synową, wnuki, cały Boży świat, a przez panią Cecylię trzymana z daleka i przyjmowana z oficjalnym chłodem. Koniec części.